Siema, siema, ja jestem Qwram dwadzieścia siedem, witam was bardzo, ale prze bardzo serdecznie na moim kanale. No i jak dzisiaj, jak widzicie, gramy w Robloxa i nie byle jaką grę, <laughs> no na razie może dla niektórych byle jaką, ale mniejsza o to. Dzisiaj nagrywam dla nas specjalnie o mojej nowej grze, o moim najnowszym projekcie, a, a mianowicie The Pirates Simulator. Jest to moja nowa gra, e, o której opowiem wam zaraz. No i na dobry początek się przywitamy i mamy bubble chat, czyli to, że się pojawia nad głową. To jest w wielu grach, ale to trzeba zrobić samemu. E, jak wyciągniesz broń, masz shift locka. Też tak zaczynając. Są różne miecze, można je zdobyć na różnych wyspach. E, jest flintlock na przykład, go trzeba kupić i można strzelić. E, jest lornetka, którą też trzeba kupić, można nią przybliżać scrollem. Mm, mamy miecz z tamtej wyspy, e, ten jest z tamtej. Tak to mamy latarnię. Mamy szabelkę, bardzo fajną, ją też można kupić, latarnię też. I nie obyło też się bez Game Passów. E, Game Passy są na razie na złote rzeczy, czyli tutaj patrzcie, mamy taki fajny złoty miecz. On jest w Game Passie za piętnaście robuxów. E, ten flintlock też jest w Game Passie za piętnaście robuxów. Game Passy to mam nadzieję wiecie jak znaleźć. No i tak to wygląda. Ja sobie tu zawsze uporządkowuję. Tak naprawdę tylko z, z tego korzystam. Ewentualnie. O, tak. No i sklep wygląda tak, bardzo fajnie. Mm, od razu mówię, że skrypty, yy, jeśli potrzebuję skryptów, to zazwyczaj sięgam do poradników, bo ja skrypterem nie jestem, bliżej mi do osoby, która robi mapy. No i tak to też można zlutować beczki, dajmy na to. Przytrzymujemy sobie E i mamy mięso takie fajne. Je można zjeść i nam przywraca H P. Mm, tego tu jest więcej. No i tak, statki. Coś, co już pewnie zauważyliście. Nimi można jak najbardziej pływać. W końcu o to tu chodzi. E, jest bardzo fajne. Kolejną rzeczą, którą wam pokażę, jest złoto, które można znaleźć właśnie przy takich wrakach. I to sobie można pozbierać. To ma pewny błąd, ale jak gracie samemu, to nie musicie się martwić. Ten błąd też jest, ten błąd też jest ogółem do ogarnięcia, tylko <clears throat> skrypter by się przydał.
No i tak, popłyńmy sobie na pierwszą wyspę, na spotkanie z piratami, którzy owe wyspy zamieszkują. I jest tu taki system, że oni się odradzają. Są też różne levele tych piratów. I oni... Miecze im się <laughs> chyba zbugowały. No ale trudno. Tak to sami się też czasem bugują. O, ale potrafią sobie poradzić. Właśnie szabelką ich można potraktować. Lubią to bardzo. Wy się nie martwcie, oni zaraz przyjdą. O, już idą. Tak więc złote rzeczy są fajne, bo właśnie dużo zadają, ale też na sam początek bym ich nie kupował, bo trochę też psują zabawę na początku. Najlepiej to właśnie sobie powoli to ogarnąć. O, i właśnie teraz mamy loła. Sobie jemy mięso. Ok. I walczymy dalej. Też tak można. O. Dwóch naraz. Tak to flintlocki się ogółem przydają. Mm. Tam macie cen. Tu można to otworzyć. No i jeszcze jest tak, że jak tu masz ten miecz, to go możesz wziąć drugi. Ja tego nie chcę brać, bo nie chcę <laughs> swojej gry psuć własnej. Ale tak mówię po prostu, że tak się da, ale tak jakby to w niczym nie pomaga. Powiedziałbym raczej, że przeszkadza, bo jak potem czegoś szukacie, to jeszcze ikonek nie ma i musicie to czytać. I na przykład tu macie Desert Sword, tu macie, tu gdzieś macie, tu macie. No i jest bałagan. Oni się tu respią i respi się ich coraz mniej z czasem. Ale oczywiście jak już został jeden, to opatrzcie, już się nie respi. Ale jak już właśnie się... Dobra, zrespił się, <laughs> nieważne. Ale jak wam się znudzi in-, ta wyspa, to płyniecie po prostu na inną. Inną jest tamta i będzie więcej. Oczywiście pomysły, jakie jeszcze wyspy mogą być, napiszcie w komentarzach albo wbijcie na Discorda, na privata mi napiszcie, bądź normalnie na ogólnym. Jak będzie potrzeba, to nawet stworzę kanał czy coś. No i nie no, tak to fajnie jest. Ogółem moim zdaniem link oczywiście naturalnie macie w opisie. Poza tym mam zamiar dodać, że można wejść pod pokład, co już zrobiłem, tylko się cały <laughs> statek wyrąbał, więc nieciekawie. Po prostu jak ja to robię w studiu, to zrobiłem już cały model i w ogóle bardziej przerobiłem ten o wiele lepiej, ale naprawdę nie wiem czemu. Jak wchodziłem do studia, to on znikał i się potem okazało, że on po prostu wylatywał w górę. Nie wiedzieć czemu.
Taki też protip dla tych, którzy dotarli. Już pewnie to odkryjecie. Można strzelać z dwóch flintlocków i jak <laughs> traficie, to takiego typa na pierwszym levelu możecie właśnie na dwa strzały zdjąć. Bardzo szybko. Z, z flintlocków nie można tak jakby przybliżać, zooma robić i w ogóle. O, albo po prostu tak dobijacie. Więc to by było chyba na tyle. Na razie to jest taka śmieszna trochę nawalanka. Nic tak poza tym z-, zbytnio nie ma. Mm, <laughs> dobra jest, ja w sumie będę kończyć odcinek. Pokazałem to, co miałem i <laughs> nie chciałbym, żeby był przypał, że zginę sam w swojej grze. Tak więc, no co, to by było chyba na tyle. Oczywiście razem z levelem zmienia się też damage oraz H P przeciwników. No i mam nadzieję, że zagracie, że się Wam spodoba, zostawicie przyjemną, dajmy na to komentarze, o ile można komentować. Nie wiem, nie sprawdzałem. I w ogóle, że dacie tego upvote'a, wtedy gra będzie miała lepsze zasięgi chyba. <laughs> Nie wiem, myślę, że to jest jak na YouTubie, ale no nie wiem, tak więc to by było to na tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodobało i cześć!